Mili Państwo, przysłowie na dziś anonsuje. W czerwcu pełnia sprowadza burzę, ostatnia kwadra zaś deszcze duże. Gdyby kto się chciał trzymać przysłowia, to przypominamy, że ostatnia kwadra to ta, w której księżyc zbliża się do nowiu. W tym momencie dla obserwatorów na Ziemi widoczna jest tylko zachodnia część widocznej strony księżyca i wszystko jasne także nocą. Prasa poranna, Dziennik Poznański, Pismo Polityczne z czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku krzyczy nagłówkami, ale żadnych rewelacji w nich nie widać, bo na przykład czytamy: śpiewaczka chce zostać mężczyzną, zamożny rolnik na czele szajki złodziejskiej, straszny wypadek zatrucia wątrobianką, alkoholik poderżnął sobie gardło, adwokat poznański ofiarą wypadku pod Gnieznem. Takie rzeczy dzieją się u nas niemal codziennie od czerwca owego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Nie szkoda to papieru na drukowanie podobnych banałów, ale czytamy też: Ciunkiewiczowa skazana oraz Polska zadziwiła cały świat swoim geniuszem organizacyjnym. W to ostatnie to raczej nikt nie uwierzy, tak jak zapewne nie wierzył w roku trzydziestym czwartym, a Ciunkiewiczowej słusznie się należało, już dawno sobie nagrabiła, wcale mi jej nie żal. Dziś data z historii bankowości, ponieważ to siódmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku instytucja bankowa Credit Suisse, wówczas znana jako Schweizerische Kreditanstalt, otwiera pierwszy bank dla kierowców w Szwajcarii, w centrum Zurychu. Był to pierwszy taki bank w Europie. Składał się z ośmiu przeszklonych pawilonów, z których siedem przystosowanych było do samochodów z kierownicą po lewej stronie, a jeden do pojazdów z kierownicą po prawej stronie, takich jak te używane w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii. Bank przy Paradeplatz w Zurychu został dobrze przyjęty, a w pierwszym roku działalności obsłużył około dwadzieścia tysięcy klientów. Jednak w latach siedemdziesiątych popularność samochodów doprowadziła do poważnych problemów z ruchem drogowym w centrum Zurychu i coraz mniej kierowców decydowało się na zatrzymywanie, aby załatwić swoje sprawy bankowe w samochodach. Po latach bez zysku oddział samochodowy w Zurychu został zamknięty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. W tym czasie kalifornijski Wells Fargo Bank wprowadził T V Auto Banker Service, w ramach którego obraz kasjera był transmitowany do klienta w jego samochodzie na specjalnej telewizji przemysłowej. Wpłaty, wypłaty i inne transakcje były realizowane za pomocą podziemnej rury pneumatycznej, która przenosiła pieniądze i dokumenty między samochodem i kasą. A my od czasu do czasu za przejazd autostradą albo na stacji benzynowej także płacimy wprawdzie bez pośrednictwa rury pneumatycznej, ale i tak zawsze za dużo, nad czym nieustająco ubolewa driver Wiesław Kot.